Dobra, witam was widzowie i dzisiaj będzie to pierwszy odcinek z serii How to na naszym kanale i dzisiaj pokażę wam podstawę dirtu, czyli bunny hopa. To teraz wam powiem, czego potrzebujecie do nauki bunny hopa. To pierwszą rzeczą oczywiście jest rower, e, potrzebujecie kasku, no i najlepiej jakbyście mieli ochraniacze. No dobra, i teraz przejdźmy do samego bunny. Teraz wam wytłumaczę pierwszy etap bunny hopa, czyli jak podnosić przód. Wydaje się to dosyć proste, ale niektórzy mają z tym problem, bo przód musicie podnieść tak, na prostych rękach, bo jak podniesiecie na zgiętych, to będzie ciężko potem wam podnieść tył. Dobra, kolejnym etapem w nauce bunny hopa jest podniesienie tylniego koła. Także teraz zademonstruję, jak to się robi. No i tak, jak podnosicie tylnie koło, to musicie przechylić się do przodu i zaprzeć się w pedałach. No i myślę, że zajmie wam to parę prób. Dobra, także teraz już przechodzimy do nauki samego bunny hopa. I teraz musicie po prostu połączyć dwa elementy, czyli podniesienie przodu, a potem tyłu. No, także teraz zademonstruję.
No.
No i umiecie bunny hopa. Elo.